Pokażę Wam, jak zrobić takie pętelki na szydełku. Pierwszy rząd już mam zrobiony, ponieważ to są same słupki. Zrobiłam ich szesnaście. W drugim rzędzie będziemy robić półsłupki i wyciągać pętelkę. Pierwsze oczko to oczko łańcuszka. I teraz będziemy robić półsłupek z wyciągniętą pętelką. Łapiemy kciukiem lewej ręki nitkę idącą do kłębka i wyciągam w taki sposób pętelkę. Następnie na słupkach robię półsłupki, trzymając cały czas tą nitkę za pomocą kciuka. Przeciągam i tak mam jedną pierwszą pętelkę. Pętelek muszę zrobić tyle, ile zrobiłam słupków, a więc szesnaście, czyli jeszcze piętnaście pętelek musimy zrobić. Druga pętelka, trzecia. Tak nam wyglądają nasze pętelki w pierwszym rzędzie. Jeszcze musimy skończyć.
Mamy zrobiony pierwszy rząd pętelek. szesnaście pętelek. Następny rząd będziemy robić same półsłupki. Pierwsze oczko, oczko łańcuszka i musimy zrobić szesnaście półsłupków. Tyle, ile było poprzednio pętelek. Mamy zrobione szesnaście półsłupków. Odwracamy robótkę. Teraz będziemy robić kolejny rząd pętelek. Czyli oczko łańcuszka i szesnaście półsłupków z szesnastoma pętelkami musimy zrobić.
W ten sposób mamy dwa rzędy pętelek. Mamy zrobione dwa rzędy pętelek. Teraz nie będę robić kolejnego rzędu półsłupków, tak jak poprzednio, tylko będę łapać już oczka na drut. Ponieważ mam szesnaście półsłupków, więc potrzebuję złapać szesnaście oczek. Oczka będę łapać na lewo, żeby później jak odwrócę robótkę, żeby tutaj robić ściegiem gładkim prawym. Oczka będę łapać na tych nitkach. Ponieważ na lewo będę robić te oczka, więc nitka z kłębka idzie na drucie. Pierwsze oczko już mam, więc teraz będę łapać drugie oczko. Łapię od tyłu. Przerzucam nitkę, przeciągam przez tamto oczko, powstaje mi oczko kolejne. Czyli mam już dwa oczka. Łapię następny od tyłu, trzy oczka. I mam już złapane szesnaście oczek na drucie. Po prawej stronie to tak wygląda. Tutaj zrobił nam się taki ozdobny paseczek. I możemy już dalej robić nasz sweter.